Hej, hej, z tej strony Kuba się Zwierząt, a dzisiaj poradnik, jak zrobić live. A więc krok pierwszy, trzeba zainstalować OBS-a, no chyba że już owego macie i nie wiecie na przykład też, jak ustawić, żeby na przykład, nie wiem, nagrywać, bo jesteście na przykład początkującymi youtuberami, albo na przykład jak robić streamy. Tu wchodzimy w ustawienia. Wchodzimy w skróty klawiszowe. Ja tu mam rozpocznij stream pod NUM 9, a zatrzymaj no to wiadomo pod NUM 8. No i tu rozpocznij nagrywanie, to sami możecie też sobie oczywiście ten ustawić. Kiedy mamy wszystko ustawione, to wtedy klikamy to zastosuj. Wtedy wychodzimy z tego. Potem odpalamy sobie przeglądarkę Firefox, wchodzimy w utwórz, transmituj na żywo. Już się wszystko włącza. I wtedy, kiedy już widzimy tutaj czat i inne wszystkie rzeczy, to wtedy odpalamy OBS-a, minimalizujemy. Jeśli ktoś nie ma na przykład dwóch monitorów, że jeden do nagrywania, a drugi na czat, no to tak jak ja robię, to po prostu przez telefon tam odpisuję wam nie czasem, albo to po prostu tam czytam, co wy piszecie. I kiedy już mamy też zminimalizowany OBS, wtedy na przykład klikamy łatwiej, żeby było zapamiętać, to na przykład albo rozpocznij stream, a potem jak już zdecydujemy, dobra, on trwa już godzinę, to możemy go zakończyć, nie? I klikamy to i wtedy ogólnie ponoć to też działa z opóźnieniem wszystko, nie? I to jest opóźnienie transmisji, bardzo małe opóźnienie. No i warto wybrać to bardzo małe, ponieważ to jest takie opóźnienie, że to jest o parę sekund, czyli na przykład jest ruch myszką i on jest opóźniony o 2 sekundy, czyli wy go widzicie o 2 sekundy czy tam 4 później, nie? I to też warto sobie ustawić.
No i myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że poradnik się przyda wielu osobom, którzy chcą nagrywać streamy. Oczywiście ten czat można sobie też jakoś tam ustawić, nie? Można także ustawić włączone donaty, tylko ja to jeszcze nie wiem, jak to się robi, nie? Tak więc no. To byłoby wszystko na dziś, nic mówię. Jeśli komuś ten poradnik się spodoba, to będzie mi niezmiernie miło. Tak więc ja się z wami żegnam. Pa, pa.